Brzęk tłuczonego szkła. Adrenalina uderzyła w skronie. Dzik obudził się pierwszy. Rzut oka na zegarek, 23:57. Zaczęło się. Wstał natychmiast, bez szukania czegokolwiek, bez poprawiania. Spał w pełnym rynsztunku, w czarnych bojówkach, bluzie bez emblematów, kamizelce balistycznej z policyjnego wyposażenia, prawdziwej, z płytami ceramicznymi, w czarnych butach szturmowych, w rękawiczkach Spec Ops i z kominiarką na twarzy. Beretta tkwiła w dłoni. Tak zasypiał, żeby nie stracić ani jednej sekundy. Było ciemno jak w piekle. Światło industrialnych latarni nie docierało do wnętrza hali. Ale on znał to miejsce. Każdy korytarz, każdy kąt. Walka w budynku to coś innego niż otwarty teren. Tu nie ma miejsca na przypadek. Tu przetrwa tylko ten, kto zna każdy cień, każdy zakamarek, każdą przeszkodę. Jego przeciwnicy byli ślepi, dzieci we mgle. Weszli do budynku, którego nie znali, a on znał go lepiej niż własną kieszeń. Grek już analizował. 9000 krzaków, 25 gramów na każdą roślinę, 4000 euro za kilogram. Gra była o miliony. Kalkulacja była prosta. Ale jedno nie pasowało. To nie był przypadek. W tym świecie nie ma przypadków. To wszystko jest zimno wykalkulowane. Albo ty, albo oni. Albo zabijasz, albo umierasz. Każdy ruch to decyzja. Każdy błąd to wyrok. Ktoś go wystawił. Dzik. Pierwsza reakcja. W dłoni Beretta kaliber 9 mm. Dobra broń, precyzyjna. Ale precyzja nie zawsze jest potrzebna. Czasem lepiej, żeby kula rozszarpała wszystko po drodze. Gdyby miał wybór, wybrałby Tokariewa. Kaliber 7,62. Nie zatrzymuje się, nie wybacza. Dziura w człowieku jest jak po zardzewiałym gwoździu w desce. Przechodzi przez ciało i zostawia tylko bałagan. Broń płatnych zabójców. Beretta była elegancka, Tokariew brutalny, a on potrzebował brutalności. Ale dziś to nie miało znaczenia.
I wtedy usłyszał ich wyraźnie. Ten sam dźwięk, który go obudził. Szkło, skrzypnięcie, ruch. Byli w środku. Byli amatorami. Kilka sekund później kolejny dźwięk. Jeden potknął się o odłamki, drugiemu wypadł z ręki łom. Metal odbił się od betonu, niosąc echo daleko w korytarze. Nie wiedzieli, gdzie są. Nie mieli pojęcia o korytarzach, ścianach, zakamarkach. Dzieci wrzucone do labiryntu, które nawet nie wiedzą, że ściany mają zęby. Dzik chciał uderzyć pierwszy. Już biegł korytarzem, bezszelestnie, każdy krok idealnie wymierzony. Nie było światła, ale to nie miało znaczenia. Znał ten teren lepiej, niż oni znali własne dłonie. Był myśliwym. Oni byli zwierzyną. A w końcu palca wibruje skrycie, jak łaskotanie, tu śmierć, tu życie. Grek przejął kontrolę. Grek, chłodna analiza. Dobiegł do końca korytarza, przykucnął za framugą drzwi, beretta uniesiona, dwie ręce, stabilne oparcie. I wtedy zobaczył go. Pierwszy intruz wbiegł prosto w linię strzału. I wtedy wszystko stało się jasne. Światło latarki kolegi odbiło się od jego białej kominiarki, od jasnych spodni z lampasami. Żaden profesjonalista nie idzie na akcję tak ubrany. Nikt z doświadczeniem nie wybiera jasnych kolorów w nocy. Nikt, kto chce przeżyć, nie zakłada ubrań jak z tureckiego bazaru. To nie była akcja, to była kpina. Śmiecie. Dzik chciał strzelić od razu, wyrżnąć mu w twarz, zanim tamten zrozumie, co się dzieje. Ale Grek powstrzymał palec na spuście. Po co? To nie byli ludzie, to byli pionki. Grek widział to inaczej. Nie chodziło o strzał, chodziło o przewagę. Pocisk przeszył powietrze. Celny, kontrolowany, trafiony w udo. Upadł, wyjąc z bólu. Snopy latarek zaczęły wędrować po ścianach. Chaos, krzyki, ruch, panika. Policji, policji, nic schieten! Policja? Nie, to był blef. Z ich strony wszystko było blefem. A teraz już byli w jego grze. Człowiek się znowu czuje półbogiem, bo oto stoi twarzą w twarz z wrogiem. Twarzą w twarz. Dzik czuł buzującą krew, ekscytację, ale Grek już wiedział, że wygrał. To nie była walka, to była egzekucja.